Mamy skręconą
Skręcił nogę Rataj. Poprosimy służby medyczne i ochronę, żeby ze sceny pomogła mu zejść.
Świecie.
Mogę spróbować? Czy on odpowiada? Nie.
To jest, tak jak mówiłem, test wiedzy ogólnej.
Jeszcze raz powiedz.
Jakie dwa kraje dzielą się najdłuższą granicą lądową na świecie?
Lądową?
No. No, że mnie.
To Polska, Rosja?
Co ty kurwa pierdolisz?
No ale ty ciągle mówisz, że jesteś młody, a nie jesteś młodym.
Nie, ale jedna rzecz trafi.
Ja bym powiedział Chin, Rosja.
Rosja z?
Chinami.
Dokładnie.
Siedziałeś, grypsowałeś, tak?
Był, tak.
Okej.
Oczywiście. A ty siedziałeś, grypsowałeś?
Tak, no.
Tak? A pisałeś do prokuratury pisemka, które latają po ulicy?
A ty siedziałeś, grypsowałeś za pierwszym razem?
Tak.
Tak?
Tak.
Na pewno? Słowo honoru?
A nie, Nie grypsowałem.
Słowo gita?
Podnieśli no.
I wszystko, w temacie.
No ale podnieśli, no.
No to cię podnieśli.
Tak.
No widzisz, a ja grypsowałem od razu.
Popraw mikrofon, Denis.
Kurwa nie ten. I mnie nikt nie schował. I co?
Zostaw go! Ja go upierdolę! Zostaw mi go! Bo znowu kurwa kolejny idiota skręci kostkę i nie wyjdzie do walki.
Teraz już mądry podchodzie jesteś, widzę.
Nie, no co?
<laughs>
A, no z taką siłą to tego nie znokautujesz, no.
Co nie?
To podtrzymujesz to, żebyś zatańczył z policją na filmiku do TikToka, na TikToku? Byś zatańczył z policją?
Żebym zrobił z nim TikToka, tak?
Mhm.
No, czemu nie? No i co?
Co masz,
Ale teraz będzie inaczej.
A co będzie inaczej?
Kolego, no Nie, nie wykręcę ci.
Chcesz aferę wykręcić? Jakieś spotkanie chcesz zrobić ogólnopolskie w Polsce?
Słuchaj, nie wykręcę ci. Wracając do tematu...
A mnie chuj w ciebie w ogóle, co ty kurwa, Ciebie!
Jebać cię, kurwa.
Kurwa, jebany! Ty szmato, zajebie cię za to, nie? Zajebie cię za to. Zajebie cię chujozo, nie? Zajebie cię chujowo za to. Zajebie cię chujozo, nie?
A ja wyjebałem na ciebie.
Zaraz u ciebie też podejdę, spokojnie. Słuchaj, Generalnie...
dawaj, kurwa. W gębie każdy mocny, kurwa.
Ochrona!
Nie, no jak tak w nogi będziesz wchodzić, to cię uduszę. Nie pomagasz, tam nie trzeba pomagać.
Po walce.
Mamy skręconą
Skręcił nogę Rataj. Poprosimy służby medyczne i ochronę, żeby ze sceny pomogła mu zejść.
Ja pierdolę, ty
Kostkę w drugą stronę ma.
Ja pierdolę. Girę ma skręconą i chuj.
Oła.
Dziku!
Dziku załamany.
Przepraszam ciebie, Dziku. Ale widziałeś, że miałeś easy money przynajmniej.
Ja pierdolę. Piąty raz i chuj przełożona.
I ty jesteś przyjebany jak chuj, idź stąd, chłopie, nie?
Poprosimy ochronę, żeby pomogła zejść Ratajowi.
Ambro, to jest przestroga dla ciebie. 30 sekund będziesz kurwa leżał, płakał i będziesz bity.
Brak słów, brak słów.